Dzień dobry. Popatrzę, kto się wita. <clears throat> Monika, Agnieszka, Dagmara, Zuzia, Sonia, Aleksandra, Jarek, Kasia, Sebastian. Dzisiaj Sebastian oficjalnie, bo wczoraj się z nim ścięłam, to już nie ma cześć, już dzisiaj jest witam. Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, cześć. I dzisiaj zastanawiałam się, co powiedzieć, ale myślę sobie, że taką fajną myślą i dobrą myślą będzie po prostu podzielenie się znowu swoim życiem, więc po prostu to zrobię. Powiem Wam tak, że <clears throat> my idąc za Bogiem, jakby oczekujemy tego, że Bóg nas ukocha. Oczekujemy tego, że ta miłość Boża do naszego życia przyjdzie, ale mamy bardzo infantylny sposób patrzenia na miłość Boga. Bardzo infantylny sposób patrzenia przez to też na innych ludzi. Nie rozumiemy pewnych rzeczy, nie rozumiemy, nie chcemy przyjmować do wiadomości pewnych prawd, pewnych zasad, tak? Pewnych takich szczegółów. I widzę, im większa nieumiejętność u człowieka, tym większe oczekiwania względem innych, nie? Niech świat dopasuje się do mnie. Niech świat chodzi wokół mnie, ponieważ ja potrzebuję, żeby tak albo tak mnie traktować, nie? I powiem Wam tak, że Kiedy idziemy za Panem Bogiem, musimy być gotowi na to, że On nas przejedzie czołgiem. Czy wam kiedyś ktoś to powiedział? Że Bóg sprawi, że będziecie podejmować wysiłki w waszym odczuciu ponad miarę, że rzeczy będą przychodzić trudne, że Bóg będzie was ćwiczył, będzie trenował, będzie robił wszystko, żebyście znaleźli w sobie siłę do tego, by być Jego świadkami. Nie jest łatwo być świadkiem Chrystusa pośród ludzi, do których Bóg nas posyła. Dlatego Ewangelia mówi, posyłam was jak owce między wilki. Tak? Więc czy jesteś gotów na to, że dostaniesz silny trening, silną korektę, że dostaniesz w czapę, że ktoś straci cierpliwość w końcu do ciebie, nie? Ty będziesz tą cierpliwość nadwyrężać, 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 tak? I ktoś w końcu traci tę cierpliwość. I wiecie co? I myślę sobie, że kiedyś się obwiniałam za to, że tracę cierpliwość. Dzisiaj nie, nie? Dzisiaj zobaczyłam, że musi być czasami takie tąpnięcie w różnych miejscach, musi być jasne postawienie jakichś takich spraw, ponieważ inaczej ta Ewangelia nie da rady się toczyć. Wychowywanie ludzi do tego, żeby żyli z Bogiem, żeby uczyli się stawać do słabych, żeby urośli i po to, żeby potem stawać do słabych, jest bardzo trudne, nie? Więc jeżeli chcesz iść drogą Boga, to czytaj Słowa Boże, które mówią, kogo Bóg kocha, tego karci i ćwiczy. Synu, przygotuj się na trudne doświadczenia, tak? Że to jest ta droga. Bóg daje ogrom miłości, bardzo dużo, wyręcza nas w różnych rzeczach. Naprawdę mnóstwo takich rzeczy się dzieje. A potem przychodzi, zaczyna nas wychowywać i uczyć. Dlatego, że ktoś to musi zrobić w naszym życiu. Ktoś musi nas pociągnąć dalej, tak? Ktoś musi nam pokazać, że robimy rzeczy źle. Ktoś musi jakby nas nauczyć, że każdy ma prawo być po prostu człowiekiem. I powiem wam tak, że to jest strasznie trudne głosić Ewangelię, bardzo trudne, ponieważ wymaga się od tych, którzy głoszą Ewangelię, po prostu czegoś niemożliwego, nie? Ciągłego godzenia się na wszystkie błędy, bez możliwości wychowywania i bez możliwości korygowania, nie? Więc dzisiaj chcę was zapytać, czy chcecie modlić się do Boga o to, by dał wam siłę do tego, byście przyjmowali korektę, by dał wam ducha, który będzie pozwalał wam tę korektę przyjmować, stawać się silnymi, jak to Biblia pięknie, pięknie mówi, z mocy w moc wzrastali, z mocy w moc. Więc czy chcesz naprawdę żyć na drogach życia z Panem Bogiem? Czy chcesz karmić swoje głody? Czy chcesz, żeby Bóg spowodował, że będziesz silny po prostu, nie? Że dasz radę.
I to jest taka ważna myśl na drodze życia z Panem Bogiem, tak? Ważna myśl. Ostatnio z jedną osobą też rozmawiałam i no tam różne, powiedzmy, że problemy finansowe, różne jakieś takie niedomogi finansowe i ja mówię, idź poproś rodziców, poproś o pomoc, nie? Jakie to jest trudne dla nas prosić o pomoc. Pójść powiedzieć, że no nie dajemy rady, potrzebujemy takiej trampoliny, tak? Potrzebujemy takiego wsparcia. I to jest trudne, żeby pójść prosić o pomoc. I teraz zobaczcie, jeżeli nie mamy siły, nie potrafimy prosić o pomoc, nie jesteśmy zaprawieni, w jaki sposób mamy być posłani? W jaki? Przecież to nie będzie tak, że Bóg nas pośle i po prostu inni będą nam dogadzać, inni będą sprawiać, że się będziemy dobrze czuli. Nie będziemy się dobrze czuli. Ludzie będą nas zawodzić, będą nas źle traktować i my będziemy musieli mieć tę siłę, żeby przejść ponad tym. Nie będziemy się oskarżać w momencie, kiedy nie damy rady, ale powiemy do Ojca, pomóż mi. Więc jeżeli nie masz tych dwóch umiejętności, jednej, żeby być silnym, żeby uczyć się być silnym, stawać do rzeczywistej, bardzo realnej walki duchowej, a drugiej, że nie będziesz umiał prosić o pomoc, jak wyobrażasz sobie dalsze życie z Bogiem? To po prostu tego życia nie ma, odpadniesz. Po prostu ludzie odwrócą się od ciebie. Tych, do których zostałeś posłany, pluną w twoim kierunku, nie? Powiedzą, takiego chrześcijaństwa to my nie chcemy, nie? Chrześcijaństwa, które daje 3 szanse, a potem kopa w dupę, nie? Bóg chce, żebyśmy dawali niekończące się szanse, ale żeby to było, to musimy zacząć wzrastać z mocy w moc, tak? Musimy pozwolić, by głębia mówiła do głębi. Ciężkie to, powiem wam. I wydaje mi się, że mówiłam to miliard razy, a może nawet 7 miliardów razy, tak? Że to jest szalenie ważne i że trzeba się tego uczyć i że nigdy Bóg nie daje niczego ponad twoje siły. To już chyba 45 miliardów razy mówiłam, a to do nas nie dociera. I powiem wam, strasznie to trudne, strasznie. I tak się dzisiaj zastanawiam, czy ja nie umiem, czy po prostu, czy jakby nauczyć, czy po prostu tak jest. Jesteś owcą między wilkami, nie? Spróbuj ruszyć któregoś. Odgryzie ci rękę, nie? Więc dzisiaj Bóg będzie powoływał ludzi silnych.
Dzisiaj Bóg będzie wołał po imieniu właśnie każdego z nas. Czy odpowiesz, czy powiesz Bogu, dobra, wydaje mi się, że już nie dam rady, ale że chcę. Albo że po prostu pozwolisz, by Bóg, czy poprosisz wręcz Boga, żeby On zmienił twój sposób myślenia. Że nie wszystko będzie się w twoim życiu odbywało w atmosferze tego, że będziesz głaskana, głaskany, niesiony, że wszyscy się domyślą, tylko że będziesz musiał prosić, będziesz korygowany, że będziesz źle potraktowany, że wszystkie demony z przyszłości, tych wszystkich miejsc, w których cię nie kochano, będą się budzić, a ty się będziesz uczyć, że to tylko demony przyszłości i że to nie ma żadnego znaczenia dzisiaj. Będziesz dorastać do miary bycia przyjacielem Jezusa, który dał się zabić. Tak i nie, i na krzyżu zostawił testament i powiedział: Ojcze, oni nie wiedzą, co czynią, wybacz im. Więc dzisiaj takie myśli i taka modlitwa. Ojcze, pomóż nam, pomóż nam znaleźć siłę i chęci do tego, by być zbudowanym, by mnie skorygowano, by mnie skarcono, by mnie zbudowano, do tego, bym odzyskała rozum i do tego, by przyszedł Duch Boży do mojego życia, żeby przyszedł do mojego życia Duch Boży w momencie, kiedy ja znowu chcę wrócić na stare drogi. Modlę się o to dla każdej osoby, by ten świat emocji i ten świat tej czkawki z przyszłości nie miał do nas prawa. Żebyśmy potrafili to brać w garść i mówić: Bóg jest moją mocą, Bóg jest ze mną. Byśmy wychodzili i nie patrzyli na własne ego, ale byśmy patrzyli na ludzi, na to, co naprawdę się w nich dzieje. Proszę Cię, Duchu Święty, byś nam wszystkim dopomógł w tym. Amen. Takie myśli. Kasia coś pisze. Najbardziej przypominamy sobie, że potrzebujemy Boga, kiedy jest nam źle. W dobrych chwilach bardzo często zapominamy niestety. Pragnę, aby Bóg był zawsze na pierwszym miejscu. No, tak jest. Dobre pragnienia. Ula pisze, błogosławię siłę, która jest zawsze ze mną. Nie wiem, jakoś wydaje mi się, że to też nie tak. Że naprawdę, słuchajcie, że my musimy stawać do różnych walk na granicy swojego dobrego samopoczucia bardzo. Że my byśmy chcieli, żeby Bóg był naszą siłą, ale to chyba nie tak. Chyba jest tak, że to On nas czyni silnymi, że On nas zaprawia, tak?
Że On nas powoduje do tego treningu, przez który przechodzimy po to, by być posłanym. I chyba to jest najważniejszy warunek. Dwa najważniejsze warunki, by być posłanym. Wzrastać z mocy w moc. Pozwolić się Bogu przeprowadzić przez te wszystkie trudne rzeczy, a druga umieć prosić o pomoc. Przede wszystkim Jego, nie? Nam ciężko ojca i matkę ziemskiego poprosić o pomoc, nie? A co mówić Boga, którego nie widzimy i nie czujemy. Więc dzisiaj takie myśli. Co wy na to? Amen, amen. Niech tak będzie. Także miejmy miłosierdzie do siebie nawzajem, rozumiejąc, że Bóg nas ćwiczy. Dobrego dnia wam życzę. Pa, pa.